Zerowanie dysku przed oddaniem laptopa jest bardzo kluczowe ze względów bezpieczeństwa danych. Dzisiaj poradnik, jak przygotować laptopa czy komputer do sprzedaży. Oto kilka powodów, dla których warto to zrobić. Pierwszym z powodów, dla którego warto to zrobić, jest oczywiście ochrona prywatnych danych. Ponieważ Twój dysk twardy zawiera pliki, hasła, dane logowania, e-maile, zdjęcia, dokumenty i inne informacje osobiste. Nawet po ich usunięciu mogą one zostać odzyskane za pomocą specjalistycznego oprogramowania do odzyskiwania danych. Zerowanie, czyli nadpisanie zerami lub jedynkami, sprawia, że odzyskanie plików staje się w takim momencie praktycznie niemożliwe. Drugim z powodów, dla którego warto wykonać właśnie takie zabezpieczenie, to zapobieganie kradzieży tożsamości. Jeżeli zostawiasz na dysku na przykład zapisane hasła, loginy do banku, pliki z danymi osobowymi, mogą one trafić w niepowołane ręce. Cyberprzestępcy mogą wykorzystać je do kradzieży tożsamości, co może skutkować na przykład wyłudzeniami kredytów na Twoje dane. 3. Zapobieganie dostępowi do firmowych i poufnych informacji. Jeżeli używaliście laptopa służbowego, na dysku mogą znajdować się dokumenty firmowe, maile, bazy danych czy projekty. Dostanie się tych danych w niepowołane ręce może prowadzić do naruszenia zasad RODO czy polityki bezpieczeństwa firmy. Po czwarte, zapewnienie czystej instalacji dla nowego użytkownika. Po wyzerowaniu dysku można bezpiecznie zainstalować nowy system operacyjny, co sprawia, że nowy właściciel takiego laptopa czy komputera nie natrafi na Wasze stare pliki czy ustawienia. Czysty system oznacza także lepszą wydajność i brak potencjalnych problemów z przeszłymi programami czy wirusami. 5. Trwałe usunięcie śladów aktywności. Nawet jeżeli sądzicie, że nie macie ważnych plików na laptopie, dysk może zawierać historię przeglądania, pliki cache, zapisane sesje logowania. Systemy Windows czy Linux przechowują wiele informacji w plikach tymczasowych, które mogą ujawnić Waszą aktywność. Jak skutecznie zatem usunąć takie dane? Można to zrobić na trzy sposoby. Pierwszym z nich jest proste usunięcie plików do kosza, a potem upróżnienie tego kosza. No ale jest to mało skuteczne, ponieważ system tylko oznacza miejsce jako wolne po takim usuniętym pliku, ale dane można odzyskać. Można taki dysk sformatować. Jest to już trochę lepsze rozwiązanie, ale nadal nieskuteczne, ponieważ formatowanie nie nadpisuje danych, a tylko usuwa indeksy do tych danych. No i w końcu trzecim sposobem jest zerowanie dysku. Jest to najlepsza skuteczna metoda kasowania danych na komputerze czy laptopie. Polega ona na nadpisaniu dysku zerami lub jedynkami, co skutecznie uniemożliwia odzyskanie takich plików nawet przez profesjonalne programy do odzyskiwania danych. Jak wykonać takie zerowanie danych bez użycia płatnych programów. System Windows posiada wbudowane narzędzie do obsługi dysku w naszym komputerze, które nazywa się DiskPart i posiada komendę zerowania danych dysku, o której wie jeszcze mniej użytkowników, a nazywa się ona CleanAll. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Aby użyć narzędzia całkowitego wymazania naszego dysku, otwórz wiersz poleceń jako administrator. Możesz to zrobić na pierwszy sposób, naciskając klawisz Windows plus klawisz R, a następnie Ctrl Shift Enter, aby uruchomić wiersz poleceń z uprawnieniami administratora. Drugim sposobem jest wpisanie w pole wyszukaj polecenia CMD i kliknięcie uruchom jako administrator. Potem musisz wpisać polecenie diskpart, następnie polecenie list disk. To polecenie wyświetli listę wszystkich dysków, jakie macie zainstalowane w waszym komputerze bądź to laptopie. Potem musicie wybrać dysk, który chcecie wyzerować, na przykład dysk 1, 0 lub 2. Jeśli nie wiecie, który to dysk jest tym właściwym do wyzerowania, kliknijcie prawym klawiszem myszy na mój komputer, potem wybierzcie opcję Zarządzaj. Następnie z lewej strony rozwińcie pozycję Magazyn i przejdźcie do pozycji Zarządzanie dyskami. Na liście odszukajcie, który to numer dysku jest właśnie do wyzerowania. W moim przypadku jest to dysk testowy D, który jest dyskiem 0. Wybieram więc dysk 0, wpisując polecenie select disk 0. Potem pozostaje już wpisanie komendy clean all, która wyzeruje ten właśnie dysk. I uwaga, ponieważ ta operacja usunie bezpowrotnie wszystkie dane na waszym dysku. Zerowanie może potrwać kilka godzin w zależności od pojemności dysku w przypadku dysków HDD lub znacznie krócej w przypadku szybszych dysków SSD do nawet kilku minut. Rozpoczętej procedury nie przerywamy i czekamy, aż komputer zakończy działanie czyszczenia dysku. Po zakończeniu wyjdź z programu DiskPart poleceniem exit i jeszcze raz exit, żeby wyjść z wiersza poleceń. Tak więc jeśli sprzedajesz, oddajesz lub zwracasz laptopa, zeruj dysk. To jedyny sposób, aby trwale i bezpiecznie usunąć dane, korzystając z ukrytego i darmowego narzędzia w Twoim systemie Windows. Proste usunięcie plików poprzez przeniesienie ich do kosza, czy nawet formatowanie niestety nie wystarczy. Arek Wam dobrze radzi, bezpieczeństwo danych to podstawa, nie zostawiaj ich przypadkowej osobie. W tym poradniku to wszystko, widzimy się w następnym filmie, trzymajcie się, cześć!